Dzień dobry, nazywam się Anna Jachim i jestem coachem dwujęzycznego i dwukulturowego wychowania. Wspieram rodziców, którzy mają trudności z przekazywaniem dzieciom języków mniejszościowych, w naszym wypadku języka polskiego. Zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco co do przyszłych publikacji. Możecie także do mnie napisać, w razie potrzeby mój adres znajduje się w opisie. Proponuję Wam dzisiaj cykl wideo na temat znaczenia mindsetu, czyli nastawienia, w związku z dwujęzycznym wychowaniem i z przekazywaniem dzieciom języków mniejszościowych. W każdym z sześciu epizodów przedstawię pokrótce jedno z podejść, które uważam za problematyczne, a z którymi niestety często spotykam się u wielojęzycznych rodziców, z którymi pracuję. Dlaczego? Dlatego, że sposób myślenia determinuje nasze zachowanie w każdej dziedzinie, nie tylko w związku z wychowaniem czy przekazywaniem języka. I dlatego właśnie myślę, że ważne jest, żeby poruszyć te tematy, bo to może Wam się przydać. Link do poprzedniego epizodu znajdziecie w opisie tego wideo. Drugie podejście, z którym chciałabym się dzisiaj rozprawić, jest następujące. Moje dziecko już jest dwujęzyczne, bo rozumie, kiedy do niego mówię. Dlaczego uważam, że takie podejście jest problematyczne? E, dlatego, że ono nie zachęca do wysiłku. Dziecko na ogół wtedy rozwija dwujęzyczność receptywną, czyli rozumie, ale nie jest w stanie porozumieć się, dlatego że język w jego głowie nie jest aktywny. Na przykład, mm, taki bardzo osobisty przykład, ja rozumiem po hiszpańsku, ale kiepsko mówię po hiszpańsku. Czyli możemy powiedzieć, że mój hiszpański jest, jest receptywny. Ale czy to oznacza, że jestem czterojęzyczna? No nie wydaje mi się. Język aktywny to jest wtedy, kiedy osoba umie w nim mówić i pisać, a język receptywny to osoba rozumie, kiedy słucha i czyta. Dzisiaj definiuje się dwujęzyczność według definicji szwajcarskiego językoznawcy François Grosjean. I według tej definicji osoba dwujęzyczna to osoba, która w sposób regularny używa dwóch lub więcej ilości języków w życiu codziennym. Teraz należy sobie zadać pytanie, w jaki sposób rozumiemy słowo używać języka. Czy rozumienie jest używaniem języka? I tak, i nie. Myślę, że są i argumenty za, i, i przeciw. Wychodząc z takiego założenia, że moje dziecko już jest dwujęzyczne, bo rozumie, co do niego mówię, nie będziemy się wysilać, ani nie będziemy się mobilizować do zmian, do wprowadzenia czegoś nowego, żeby zachęcić dziecko do odpowiadania w języku polskim na przykład, dlatego że zadowalamy się tym, co już mamy. Oczywiście dwujęzyczność receptywna to już połowa, czy nawet może ponad połowa sukcesu. Ale żeby osiągnąć pełną dwujęzyczność, pozostało nam jeszcze trochę do zrobienia. Mam nadzieję, że ta refleksja Was zainteresowała, a kolejne wideo z cyklu już za kilka dni. Do zobaczenia.